Hej, zostawiłeś łapkę w górę i suba z dzwonkiem?
Nie.
Jak to nie? Wiesz co? Wiesz co ci powiem?
Co?
Lecisz!
Aaaa!
No, a jeśli nie chcecie skończyć tak jak ten człowiek, no to zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, by być na bieżąco, a ja zapraszam was do oglądania, bo było dzisiaj naprawdę dziwnie. Cześć siemanko, z tej strony AmiYT i witam was w kolejnym odcinku, a dziś jest ze mną Jaszczurek, ojejku, coś mi wyskoczyło, oraz są ze mną widzowie, więc zaczynamy gierkę, jesteśmy w Lab Experiment i zobaczycie zaraz, na czym polega ta gierka.
Dzień dobry.
Okej, więc jesteśmy już na mapie i nie wiem, co to jest? Jestem na jakimś kaktusie, halo Jaszczurek, gdzie jesteś? O, jesteś koło mnie! Siema! Siema! Yy, gdzie my jesteśmy?
Na kaktusie.
Ale... Yy, bo tu jest jakiś dziwny kaktus i zaczynam się bać.
No, no to fajnie.
Co tu... Co? Co się dzieje? Czemu ktoś został wyeliminowany? Co? Uważaj! Za tobą jest bomba! O mój Boże! Co to było?
Co tu się...
Jaszczurek, czy ty widzisz, co tutaj się dzieje? Ej, nasza platforma! Zaświeciła się! Co się z nią stanie?
Piasek się rusza.
O, o. Ej! A!
O, dobra, przesunęło się tylko. A nie.
O, o. Czy my jesteśmy... Czy, że, że, gdzie my jesteśmy? Co tu... Czy my musimy skoczyć na tamtą platformę? Nie, bo zginiemy. Co się stanie z naszą platformą? Jaszczurek!
Nie wiem.
Dobra, może chwilę poczekajmy tutaj. Jaszczurek, czy ty widzisz tą wielką kostkę?
Właśnie wchodzę na nią.
A można na nią wejść? Uważaj, bo zginiesz!
Tak.
Nie! No brawo. Pierwsza runda niezaliczona. Dobra, a więc runda się skończyła. E, zaraz będzie kolejna, ale słyszałam, że tu jest sklep. Dokładnie tak. I można tutaj coś kupić. I co mogę kupić? Nie wiem. A, nie mogę upgrade'ować. To może jakieś... O, są jakieś krejty. O, jakie drogie krejty. Yy, to może kupimy sobie... Yy, Ojeju, tych krejtów jest za dużo. A tu jakieś kredyty są, tak? Halo?
No, jakieś są. To chyba za winy się dostaje.
To... O, czekaj, bo są jakieś Game Passy. Może coś kupimy. V I P tysiąc robuxów? Nie, no widzowie, ja nie mam tyle. Dobra, doładowałam sobie do robuxy, więc yy, kupmy sobie, a może tą skrzynkę za siedemdziesiąt pięć robux, może legendarka wypadnie. Kurczę, fajnie było, jakby legendarka wypadła. Nie wiem, co to jest, ale proszę, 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 gdzie ja to mam? Ej, halo? Open crates. Proszę, proszę, legendarka, proszę, legendarka. O mój Boże, co to jest? <gasps> Widzowie! Legendarka wypadła! Jest! Mamy legendarkę i jeszcze jedno mamy. Yy, Rare. Ale co? Patrzcie, jakie rzeczy ja dostaję. Wow! Czyli... Wow, co tu się dzieje? To nie wiem, ale... Jak teraz te... Gdzie to się ekwipuje? Chwila. Gdzie to się... O, tu!
Tutaj, w tej.
Mamy jakiś klucz legendarny! O kurcze, co to jest? Ej, możemy się ubrać. Patrzcie, legendarny klucz mamy. Ciekawe, do czego jest ten klucz? A, może to jest jakaś czapka. Wow, jakie fajne rzeczy. Dobra, ubierzemy się na różowo. Yy, weźmiemy sobie ten kluczyk. Weźmiemy sobie, o, tę twarz. Mamy, o, ale ładne włosy. Dobra. Co jeszcze mamy? Nie, takiego czegoś nie chcę. Yy, tego też nie chcę. A, to jest trail! Patrzcie, zdobyliśmy legendarny trail. Ale fajnie. No wreszcie, wiecie jak długo ta runda trwała? Masakra po prostu, prawda Jaszczurek? Masakra.
No.
Tak długo to trwało, dobra. Teraz y, musimy poczekać na kolejną i to trochę zajmie dziesięć sekund. Ile jeszcze czekać mam? Chciałbym zbroję mieć i miecz, bo żelazny zniszczył się. Dobra. Jest kolejna runda. Czemu ja jestem w jakiejś chmurze?
No też. O, cześć!
Jaszczur, gdzie jesteś? O, jesteś koło mnie. Przyskoczę? Nie, boję się. Boję się, że... Nie, ja spadnę do lawy.
Ej, co mi się dzieje?
Twoja... O, o.
Czemu tu jest jakiś dziwny deszcz? Pioruny, ja się... O, o, ja się boję. Nie, ja się boję. Jaszczur, ratuj mnie, proszę.
Ja, ja zaraz skoczę do ciebie, bo u mnie...
Widzowie, ratujcie, zostawcie komentarz. Yy, zostawcie komentarz. Jaszczurek, a przypnę wam serduszko.
A ja mam slownessa.
O, o. A co się dzieje u mnie?
E, co mi się dzieje z wyspą? O Boże, pioruny!
Uważaj. A co u mnie się dzieje? Nie, ja się boję. Ja się boję, że coś mi się stanie.
Ma jakoś fokus na mnie te pioruny.
Ja zginę. Co? O, o. Będzie bitwa. Chyba. A nie, on sobie idzie po prostu. Jeszcze czy dam radę przeskoczyć?
Nie wiem. Ale raczej tak.
Czy dam radę przeskoczyć?
Nie!
Okej, <laughs> boję się. Nie, no ja...
Ja na pewno nie przeskoczę, ja mam slownessa.
Spróbuj ty przeskoczyć.
Ja spadnę, bo mam slownessa.
To ja spróbuję. O nie, coś na mojej wyspie się działo przed chwilą. Czemu moja wyspa jest nietykalna? Halo? Czemu mnie nic nie bije? A to w sumie chyba dobrze, nie? Co ci się stało z głową?
Głową!
A mi się jeszcze nic nie stało, ha ha ha.
Przynajmniej widzę. No a co jest? O kurde.
O mój Boże, on ma kosmi... Ej, to może chcesz do mnie jednak skoczyć?
E,
Nie?
muszę po prostu uważać na niego.
Co to było? Co to było?
Nie wiem.
To chyba chodzi o wszystkie wyspy, wiesz? Czemu tu ktoś jest małpą?
A nie, to on bije!
Kosmita?
Tak.
Dobra, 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 dobra. Skoczymy! Widzowie, skaczemy czy nie? Skaczemy czy nie? Skaczemy czy nie?
A bo ja wskoczę.
I...
Czekaj. A, to muszę skoczyć.
O, o. Nie! A twoja platforma właśnie znikła. Jaszczurek, jaszczurek! Jesteś tam gdzieś?
Widzę cię!
O!
Jestem w niebie, widzę!
On jest tam. Dobra. Jaszczurek żyje. Ważne, że jaszczurek żyje. Tylko on chyba płonie w lawie? A w sumie nieważne. Y, ile zostało? Dobra, zostały trzy platformy. Ja się boję. Moja platforma jeszcze ani razu nie została tknięta. Ja się boję, że coś się stanie. To poczekajmy sobie na luziku. O mój Boże! Chwilę mnie nie było yy, i nagle pojawił mi się tutaj jakiś duch. Bloki? Czemu jesteś duchem? Idź sobie stąd. A kysz, a kysz, idź sobie. On jest duchem. Ja się boję. Nie, ja się boję. Myślę, co mogę dalej zrobić. Dobra, <laughs> czekam, aż się runda skończy. Tyry, ty, ty, tyry, ty, ty, tyry, ry. Moja platforma!
Za ogólnie ten.
Co?
O, jaszczurek żyje. Co się dzieje z moją...
No jestem tu.
Gdzie jesteś?
No tutaj na tym drzewie, tam na dole, zobacz, skaczę.
Nie widzę cię.
Duchem takim.
O, dobra, widzę cię. Chyba. Nie no, nie widzę cię. Eee, czemu ja... Czy jestem niewidzialna? No i spadłam. Dobra, zaczyna się kolejna runda. Znowu wchodzimy do tego samego pokoju, jak zawsze oraz... Znowu musimy czekać, więc... Muzyka z windy! Ty, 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 ry, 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 ty, ty, ry, ry, ry.
Laser laserem.
O, jakiegoś lasera dostałam! O co tu chodzi?
Też mam.
Nie, czemu tu się otworzy? Bossa mamy zabić! Ludzie, bossa mamy zabić! Bijcie w niego! Bijcie bossa! Bijcie bossa! Dobra, spróbujemy zabić bossa i widzimy się za chwilkę. O, o, moja platforma znowu się uniosła. Dobra, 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 dobra. E, bijemy tego bossa. O, zobaczcie, ma już prawie e, koniec H P, znaczy ma już połowę, mniej niż połowę po prostu ma, tak? I bijemy go jeszcze. O nie, zabił kogoś. My nie damy rady mu, nie damy rady mu, to jest, nie, to jest niemożliwe. Co się stało? Nie, przegrałam. Słuchajcie, byłam jakąś małpą i nie wiem. Ten boss jest nie do pokonania. Słuchajcie, tego bossa nie da się po- pokonać. Jaszczurek, nie daliśmy niestety rady. Yy, ten boss nas pokonał i... A, tu jesteś jaszczurek, dobra, to nie jaszczurek. Yy, widzowie, kończymy już ten odcinek tym dobrym akcentem. Pamiętajcie, by zasubskrybować z dzwoneczkiem, być na bieżąco na tym kanale oraz zostawcie łapkę w górę i komentarz jaszczurek, a ja wam przypnę serduszko. Cześć!